Siema, tutaj Matiz. Dzisiaj mam dla Was unboxing. To są pierwsze paczki na Sylwestra dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty piąty. Już zaczynam zbierać, póki jest tanio. Także takie pierwsze paczuszki, które nawet się tutaj nie mieszczą w kadrze. Yy, <laughs> tak to wygląda. Zacznijmy od pierwszej, bo tak nie dam rady. Trochę za duże. Tą kupiłem przez Discorda, także całkiem spoko oferty można tam wyrwać. Zaczynamy. Jest tutaj typowo już wyrzutnia na finał. Znaczy no, na, na finał strzelania sylwestrowego, czyli do pokazu. Tak. Wyrwałem ją za dwie stówki, jak dobrze pamiętam. A, jeszcze tu sobie przepnę. No jest. Zobaczcie, jak fajnie jest zapakowana. Są tutaj te... O. Chrupki. Ciągamy jeszcze takie wypełnienia. Fajnie, fajnie. Wielka jest, nie umiem tego wyjąć sensownie. Zobaczcie. O. Jest to wyrzutnia godny od Iskry, no czyli Funke. sto strzałów, dwadzieścia pięć milimetrów, kaliber. Taka wyrzuteńka. Dosyć ciężka, bo to, jak widzicie, jest to wyrzutnia modułowa. Czyli z takiej papieropodobnej, yy, no coś papieropodobne, taka substancja. Nie wiem dokładnie, jak to jest zrobione, ale jest bardzo twarde. I potem pod wpływem wilgoci yy, można to po prostu zniszczyć bardzo łatwo. Także trzeba uważać, żeby sobie jej nie zmoczyć yy, jakoś za bardzo przed strzelaniem. No tutaj możecie sobie poczytać co i jak. Nie wiem, czy jest ostrość. No coś tam będzie. W każdym razie to jest pierwsza paczka. Tak. Tutaj jeszcze gratisika dostałem. Bardzo fajnie. Explosive jeden. O.
Spoczko. dwa tysiące dwadzieścia dwa. Wirujące, wirujące bączki. Od Jorge. Coś tu jeszcze widziałem, tak. E, nowa e, F P trójka. No, źle z ostrością tutaj jest, ale damy radę jakoś. Może w kolejnym un-, unboxingu uda się to lepiej zrobić. No i jeszcze, e, C cztery. Także spoko. Taka paczka. Chyba tyle. Tak, nic więcej tutaj nie ma. To na bok. Ostrość by mogła wrócić. O, bardzo fajnie. I teraz druga paczka. To jest yy, Spiro dwadzieścia cztery chyba. To jakiś taki sklep, już nawet nie wiem. Także lecimy. Też już tam promocja, jako je chyba jedni z pierwszych odpalili promocję. Sobie zamówiłem. O. Przy kolejnych unboxingach może pomyślę nad zmianą miejscówki, bo tutaj już się źle mi nagrywa. Problem, żeby to otworzyć. Dobra, więcej nie muszę chyba tego zrywać. Tak. Tu wam mogę pokazać. O, ostrość. O. dwieście dwadzieścia siedem z przesyłką. Piro dwadzieścia cztery, sklep. No i co my tutaj mamy? Znowu ostrości nie ma. Dobra. Pełno wypełnienia. Fajnie. Pierwsza kosteczka. Fire Story, Triplex. To będzie jakaś taka luźna do przestrzelania w Sylwestra. Coś takiego. Całkiem spoko. No i druga, trochę większa. Co? No ostro się nie łapie, no już trudno. Tak to będzie. Może kolejnym razem, mówię, na, uda się nagrać w dzień ten un-, unboxing i będzie lepiej. Także ach, to też jest ciężko dosyć. Jakoś wam to pokażę. E, Firebull, czterdzieści dziewięć strzałów, trzydzieści. To jest triplex. Efekty mi się w niej dosyć spodobały, także sobie ją wziąłem. E, coś takiego. Myślę, że będzie spoko. Mo-, wrzuciłbym ją nawet do pokazu na finał, także, e, może być spoko. Tutaj jest cena, <laughs> w ogóle zobaczcie, trzy stówki, ale ja dałem sto siedemdziesiąt za nią.
Także spoko. Tak to wygląda. Tu jest jedna, druga, ciach, no i trzecia kosteczka. Jeszcze gratisiki. Także tak wygląda całość. Nawet spoko paczuszki dzisiaj wpadły. A będą kolejne, jeszcze dwie do mnie idą, także już niedługo będzie kolejny unboxing. Także to by było na tyle. No i siemano.